Szczęść Boże, kochani, z wielkim takim <laughs> onieśmieleniem na prośbę Ewy i Cecylki nagrywam te parę słów o Wielkim Piątku. To nagranie nie odda całej atmosfery naszego wieczornego spotkania, bo jest nagrane w drugi dzień. Zacznijmy w tym miejscu, w którym żeśmy skończyli poprzednie spotkanie o Wielkim Czwartku. W Wielki Czwartek stajemy wobec tych niesamowitych słów Pana Jezusa, które może trochę nam spowszedniały, a które tak naprawdę <laughs> powinny nami wstrząsać. Jezus na ostatniej wieczerzy bierze do ręki chleb i mówi: to jest ciało moje, które jest za was wydane. Potem bierze kielich i mówi: to jest krew nowego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana. Apostołowie, którzy słyszą te słowa, to ci sami ludzie, którzy byli w łodzi, kiedy Jezus powiedział: milcz i ucisz się do burzy, do jeziora, i tak się stało. Doświadczyli głębokiej ciszy, jezioro i wiatr uciszyły się na słowo Jezusa. To są ci sami ludzie, którzy widzieli, jak na noszach przyniesiono sparaliżowanego człowieka. I Jezus mówi: najpierw odpuszczają ci się twoje grzechy, a kiedy słyszy szemranie w myślach faryzeuszów, mówi: wstań i chodź. I ten człowiek wstaje, bierze pod pachę swoje nosze i idzie. Czyli apostołowie mają już doświadczenie, że słowo Jezusa to nie tylko informacja, to nie tylko jakaś wiadomość, ale to słowo, ponieważ jest słowem Boga, sprawia to, o czym mówi. Dlatego jeżeli Jezus po tych 3 latach przebywania wśród apostołów, jeżeli mówi: ten chleb to jest moje ciało, to apostołowie nie mają wątpliwości, o czym on mówi. To wtedy to ciało naprawdę jest obecne w tym chlebie. Kiedy bierze kielich i mówi, że to wino staje się jego krwią, to tak się dzieje naprawdę. I kiedy słyszą słowa: to czyńcie na moją pamiątkę, nie mają wątpliwości, że to należy powtarzać. I robią to. Robią to i już mamy ślady tej głębokiej wiary w tajemnicę Eucharystii już w tej wędrówce do Emaus, bo tam Jezus staje pośród apostołów, obok dwóch uczniów, I tam łamią chleb. I ten opis jest taki, że nie mamy wątpliwości, że miała tam miejsce Eucharystia, czyli można powiedzieć, już od pierwszej niedzieli Zmartwychwstania Eucharystia się wydarza i potem dzieje się każdej niedzieli. Chrześcijanie oddają życie i mówią, bez Dnia Pańskiego nie możemy i bez łamania chleba nie możemy. Dzisiaj możemy te słowa usłyszeć i przeżyć każdego dnia na Eucharystii. I to jest niezmienne właśnie od tych 2000 lat, od tego wieczoru, kiedy Jezus powiedział właśnie tak do swoich uczniów. Ostatnia wieczerza kończy się też takim niesamowitym momentem, kiedy Jezus modli się. Zaczyna się modlić do Ojca i mówi: Ojcze, nadeszła moja godzina. Jezus ma głęboką świadomość, świadomość, której my nawet pewnie nie możemy sobie wyobrazić. Świadomość tego, co go czeka, świadomość wielkiej wagi dla losów każdego człowieka, tych wydarzeń. Jezus ma świadomość, jak wielką wagę dla każdego z nas ma to, co się będzie za chwilę działo. I modli się do Ojca i ogarnia tą modlitwą tych, którzy są w wieczerniku. Mówi właśnie: błogosław tym, których mi dałeś, daj moc ich słowom, w miłości strzeż. Ale za chwilę jeszcze mówi takie słowa: błogosław tym, którzy dzięki ich słowu wierzyć będą we mnie. I w ten sposób można powiedzieć, że w wieczerniku, w tej modlitwie jest obecny każdy z nas. Jezus w wieczerniku modli się za ciebie i za mnie. I bardzo mnie poruszyły słowa, kiedy tłumaczyłam dzieciom to samo, tylko na ten sposób dziecięcy. Mówiłam, jak bardzo wielkie wrażenie robi na mnie ta modlitwa, jak bardzo czuję się przez nią też dotknięta i ogarnięta w zasadzie tą modlitwą. Jedna z dziewczynek powiedziała: to Jezus już w wieczerniku wiedział, że ty będziesz siostrą. Można powiedzieć, że jednym zdaniem to dziecko <laughs> powiedziało dla mnie rekolekcję. Bardzo bym chciała, żebyśmy teraz właśnie spróbowali pomodlić się tymi słowami, ale w taki sposób nie tylko intelektualny, w taki sposób, żeby dać się całemu ogarnąć właśnie przez tą modlitwę Jezusa w wieczerniku. Spróbuję to nieudolnie zaśpiewać, a niech to będzie nasza modlitwa.
Nadeszła, Ojcze, godzina moja, otocz mnie Chwałą, bym wielbił Cię, bym Twoją mocą dał życie na wieki tym, których, Ojcze, oddałeś mi. Twe imię, Ojcze, im objawiłem, to Twoje dzieci, któreś mi dał, a oni wierzą we wszystkie Twe słowa. Za nimi proszę, abyś ich strzegł. Świat jest im wrogiem, bo nie zna Ciebie. Jak mnie posłałeś, posyłam ich. Uświęć ich w prawdzie, Twe słowo jest prawdą. Za nich w ofierze poświęcam się. Błogosław wszystkim, których wybrałeś. Daj moc ich słowom, w miłości strzeż. Niech będą jedno, by świat Ciebie poznał i niech przyniosą obfity plon.
Jezu, chcemy wejść w to Twoje pragnienie, aby byli jedno. Niech będzie między nami Twoja miłość. Niech wypełni się to Twoje wielkie pragnienie, abyśmy byli jedno, by świat uwierzył, żeś Ty nas posłał i że Ty jesteś posłany przez Ojca. Amen. I tak stanęliśmy w obliczu tajemnic, które już należą do momentu Wielkiego Piątku. Jezus wychodzi z wieczernika, mówi do uczniów: wstańcie, chodźmy, oto zbliża się mój zdrajca. Wychodzą do wieczernika i tam Jezus już przeżywa trwogę konania, trwogę, której nie dosięgniemy naszym ludzkim umysłem.
Jest z uczniami. I tak można przeżywać właśnie tą nocną modlitwę między czwartkiem a piątkiem. Jeśli ktoś chciałby czuwać przy Jezusie, warto wtedy właśnie zajrzeć do 17 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, do rozdziałów późniejszych, do innych Ewangelii i właśnie sobie porozważać te momenty, kiedy Jezus jest pojmany, kiedy przychodzi Judasz z kohortą, kiedy Jezus jest więziony. Oczywiście zawsze, kiedy czytamy sobie tę Ewangelię, to właśnie, to może warto, i tego się dobitnie uczę, warto odstawić ten aspekt tylko intelektualny i spróbować być po prostu sercem przy Jezusie. My już wiemy, że On zmartwychwstał, ale też nie chcemy udawać, że krzyża nie było i że ten krzyż nas nie dotyczy. Dlatego można śmiało trwać po prostu przy Jezusie sercem w tych tajemnicach męki w Ogrójcu i w tych tajemnicach pojmania. Całe w zasadzie do południa Wielki Piątek, jeśli ktoś by chciał, można sobie przeżywać właśnie wykonując te swoje codzienne zadania, które jeszcze nam zostaną do zrobienia, czy będąc w pracy, można, robiąc te zwykłe czynności, czy myjąc naczynia, czy sprzątając, można sobie wzbudzać takie akty bliskości z Panem Jezusem. Jezu, jestem z Tobą, który stałeś przed Piłatem. Jestem przy Tobie. Jezu, jestem przy Tobie w drodze krzyżowej. Jestem przy Tobie w południe, kiedy jesteś przybijany do krzyża. Cały dzień w zasadzie można sobie w takiej wielkiej ciszy, w takim wielkim spokoju poświęcić na przeżywanie tych tajemnic, po to, żeby po prostu być z Jezusem, po to, żeby zbliżyć się do Niego w miłości. Wielki Piątek jest też dniem, kiedy w zasadzie nie jest obowiązkowe, żeby uczestniczyć w drodze krzyżowej. Droga krzyżowa jest jakimś nabożeństwem, <clears throat> jest jakąś formą naszego rozważania, ale to nie jest najważniejsze, żeby w ten dzień iść na drogę krzyżową. Bo kiedy wstajemy w liturgii Wielkiego Piątku, to wtedy naprawdę jesteśmy pod krzyżem. Wtedy Duch Święty to sprawia, że duchowo jesteśmy obecni na Golgocie i to jest rzecz większa. Liturgia jest rzeczą większą niż nabożeństwo i o tym też pamiętajmy właśnie w ten dzień Wielkiego Piątku. Kiedy przyjdziemy w piątek do kościoła, to wszystko będzie jakieś takie dziwne, bo Ołtarz będzie nagi, będzie nam przypominał o ogołoceniu Chrystusa właśnie, który jest pojmany. Rozpoczniemy tą liturgię w wielkiej ciszy. Wejdą ministranci, wejdzie kapłan i w osobie Chrystusa, bo in persona Christi zawsze kapłan występuje w liturgii. Kiedy położy się przed ołtarzem, wykona ten gest, który nazywamy prostracja. Kiedy wykona tą prostrację, będzie właśnie się modlił, a nam ten gest będzie przypominał Chrystusa całego zanurzonego do końca, oddanego woli Ojca. Jest to gest, podczas którego my klęczymy, ale możemy naprawdę łączyć wtedy całe nasze życie z Chrystusem, który oddaje siebie Ojcu. I zaraz potem zaczniemy słuchać Słowa Bożego. Zaczniemy słuchać Słowa Bożego i to Słowo, jak każdego razu, ale w piątek jest, można powiedzieć, szczególnie przeszywające, niezwykłe. Żeby chociaż trochę zbliżyć się do tajemnicy krzyża, tego czym krzyż jest, spróbujmy zobaczyć najpierw, dlaczego ten krzyż się wydarzył. Każde dziecko powie, że Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy. Ale co to oznacza? Czym jest ten grzech? I tu musimy szczerze wyznać, że grzech nam się zawsze w pierwszym momencie jawi jako coś atrakcyjnego. Diabeł kusi nas bardzo często pozorami dobra jakiegoś, jakiejś przyjemności, jakiejś satysfakcji, jakiegoś tak zwanego mniejszego zła. Zawsze ten grzech, ta pokusa jest opakowana w coś, co wydaje się nam być przydatne. Tak już zresztą było w raju, prawda? Wiemy dobrze, znamy tą scenę. I bardzo prosto można to wytłumaczyć na przykładzie zwykłej sceny takiej dziecięcej, kiedy, nie wiem, mama jakaś chowa przed swoim dzieckiem cukierki, mówi, że będą dla całej rodziny na niedzielę. A mały Jasiu wdrapuje się na szafę, zjada te cukierki z dziką rozkoszą i ma z tego wielką przyjemność. Ale ta przyjemność bardzo szybko się kończy, kiedy Jasiu zobaczy wzrok mamy. Kiedy zobaczy smutek w jej oczach. To widzi wtedy, że do tej przyjemności jest doklejony także ból, bo rozczarował kogoś, kogo kocha.
Dokładnie tak jest też z grzechem. Do każdego naszego grzechu jest przyklejona cena, której w pierwszym momencie może zdaje się, że nie widzimy, ale ta etykietka, ta cena w każdym grzechu jest. Ból, cierpienie, smutek jest nieodłączną częścią każdego zła, czyli każdego nieposłuszeństwa Bogu, które zdecydujemy się popełnić. I jaki jest rozmiar tej ceny, słyszymy właśnie w pierwszym czytaniu z Izajasza. To będzie 53 rozdział. Księga Izajasza w ogóle jest taką ciekawą księgą. Niektórzy, spotkałam takie określenie, że mówią na nią, że to jest piąta Ewangelia. Zawiera sobie cztery opisy o Mesjaszu, to jest proroctwo. I kiedy Jezus w synagodze w Nazarecie czyta te słowa, Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił, mówi do zebranych, dziś spełniły się te słowa Pisma. To znaczy sam Jezus potwierdza, że Księga Izajasza opisuje wydarzenia, opisuje Jego osobę. I kiedy czytamy w Wielki Piątek, 53 rozdział właśnie z Izajasza, czyli czwartą pieśń o tym słudze Jahwe, to możemy też zobaczyć przede wszystkim postać Jezusa, zapowiedź Jego męki, ale możemy też w tych słowach odczytać, czym naprawdę jest ta cena, jaką trzeba zapłacić za grzech. Posłuchajmy. On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby chciano na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła na nich chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Czyli cały ten obraz męki, którą przyjął Jezus, jest nazywany tutaj mężem boleści. To jest cena moich i Twoich grzechów.